Witam Was ponownie. Ponieważ tak wesoło oglądaliście poprzedni filmik, to mam dla Was recenzję kodeksu do Astra Militarum. Tego lepszego. Dobra, nie, to żarcik, ale no nie było nigdy potem już żadnego lepszego kodeksu. W sensie, że kiedyś zrobimy reckę tego. Wszystko inne to podróba. <clears throat> Ale tymczasem jest to to. Zobaczmy, <clears throat> co ten kodeksik jest w stanie nam zaprezentować. O, widzę, że przede wszystkim ten kodeksik jest w stanie nam zaprezentować to, że światło się strasznie odbija od jego stron. Wiecie co? Może byśmy sobie je wyłączyli w ogóle. Zobaczymy, jak będzie. Dobra, chuja. Nic to nie zmienia za bardzo. Będzie się odbijać. Trudno. Nic nie poradzimy na to. Będzie się odbijać. Może kiedyś, jak zrobimy profesjonalniejszy setup, to nie będzie się tak odbijać. Astra Miliwatt. Imperial Guard. Pięknie. Ładne. Dobra. <clears throat> Ponieważ to już pewnie dawno wszystko wypłynęło w internety, to nie będziemy się podniecać jakimiś poszczególnymi rzeczami, ale przejrzymy go po prostu, żeby sobie pogadać na temat tego, co tu w ogóle pokazują i może znajdziemy jakieś ciekawostki. Na przykład tutaj mamy bardzo dużą ciekawostkę w postaci ogromnej armii. Jest to o tyle ciekawe, że to jest nowe zdjęcie. Musieli zrobić ten setup jeszcze raz, w sensie taki na nowo, bo poza tym, że mamy tutaj te wszystkie bombast guny kadiańskie i tak dalej, to mamy tutaj na przykład krigową artylerię w tym miejscu. No to jest śmieszne, więc fajowo. A to ciekawe, że tutaj w ogóle ci kriganie są pomalowani na brązowo, a nie na taki szary. Ciekawe, czy potem będą takie schematy zaprezentowane w środku. Nie wiem, czy w ogóle to widzieliście, bo tutaj się tak odbijało światło, jak o tym gadałem. No chuj. Ale to, o wiecie co? O, jak będę tu trzymał ręką, to będzie lepiej wyglądało. O, proszę. <clears throat> Obrazek. Jeśli mnie pamięć nie myli, to jest na pewno okładka kodeksu do 9 edycji. A może i też do 8? Nie, do 8 była chyba inna. Ale to jest chyba do 9. Strasznie nie lubię tej <laughs> ilustracji, bo mają wszyscy tutaj głupie mordy. Ten typ nie ma zęba, a ta pani, domyślam się, ma jakąś taką szczękę wysuniętą. Wyjątkowo chujowa ilustracja. W sensie przez te postacie pierwszoplanowe.
O, a to jest na przykład dość stary obrazek. Nie pamiętam. On może, kurde, to jest obrazek, który może pochodzić jeszcze z jakichś pradawnych czasów, jakiejś czwartej edycji, tylko oczywiście kiedyś nie był prezentowany w kolorze, bo na przykład ten design Warlord Tytana w tle na 100% jest jakby takim starym designem, bo poznaję tą jego sylwetkę, że to jest bardziej taki Imperium Dictatio niż taki współczesny Warlord. Zabawne dosyć. Tu jakiś ten, pierdolety, o, Leontus. Leontus, o, to jest bardzo ciekawe, że tutaj ma jakiś takich swoich, o, nie wiem, czy to, a w ogóle kurwa pokazuje poza kadrem, o tu. Ma takich jakichś swoich honor guardów. Fajnie jakby takich wydali kiedyś. No ale to się nigdy nie stanie, dobra. <clears throat> Dobra, tutaj Fall of Cadia, Urszula, o Boże, jak ona jest brzydka na tej ilustracji. Znaczy, no wiadomo, to stara baba w wojsku imperialnym, no ale jednak. <laughs> Dobra, tutaj oczywiście jakiś lore, o. To wygląda, to kiedyś była ilustracja do Tempestusów. Nie pamiętam, czy to była kodeksowa na okładce do siódmej edycji. Może taka była? Nie pamiętam. Kurde. Bardziej pamiętam te super stare rzeczy niż te stare, ale w miarę nowe. O, <clears throat> to też było na okładce. To śmiesznie. Ciekawe, czy tutaj... Kurde, teraz sobie tak pomyślałem, że niezły recycling okładek tu odchodzi. Zobaczymy, jak daleko sięga no, Królicza Nora. No powiem tak, jak dadzą, jeśli tutaj pojawi się ilustracja z drugiej edycji, to naprawdę to od razu daje 10 na 10. Dobra, tu jakieś nowoczesne rzeczy. Nie no, kurwa, powiem wam, że to jednak jest... W sensie nie mam nic do tej ilustracji, jest okej, ale to nie jest ta jakość. Spójrzcie, tutaj nawet widać takie pociągnięcia w Photoshopku, dosłownie, widzicie? Takie jakby zarys tych postaci. Ma to swój klimat, jasne, ale no gdzie, kurwa, z czymś takim do ilustracji Adriana Smitha, czy w zasadzie kogokolwiek, kto rysował jeszcze bez użycia digitalu. No to jest jakby... Dzieci nie wiedzą, co tracą w dzisiejszych czasach. Tak jest. Dobra. Pierdolety. Tutaj dużo o Kriegu. O, to jest aktualna okładka od kodeksu w tej wersji nie pudełkowej. Nie wiem, jak ją nazwać. Nie premium. <laughs> Tak, to znaczy ta ilustracja jest piękna, ale żeby nie było.
Ta jest też bardzo ładna. Jest bardziej czystsza, ale taka no, nowoczesna, fajna. A swoją drogą od razu wam pokażę, jaka jest zajebista ilustracja z tyłu. O, bo potem mogę zapomnieć. W zasadzie to moim zdaniem to ta powinna być okładkowa. No ale, no ale. Jest jak jest. Jest jak jest. Jacyś tam Kriganie. O, tutaj to jest z Kill Teama. Z boxa. Tu o, Kadia. Dzień dobry. Kadia Shock Troops. Coś tam, bla bla bla, jakieś głupociny. Kataczan, o, to jest ważne, Kataczanie. O, to jest ilustracja kataczańska, której nie znam, przyznaję. Jakby, więc jest plus. Wiadomo, Kataczanie to najlepszy regiment, ale proszę, patrzcie. Myślałem, że tego nie będzie. Valhallanie opisani w kodeksie. No, kurde. Czyli to aż tak bardzo o nich nie zapomnieli, tylko trochę. <laughs> Mordianie, Talaranie, o kurwa, są wszyscy, się meldują tutaj. To miłe, że poświęcili im przynajmniej po jednej stronie. <laughs> No dobra, fajnie. No dobra, no w sensie, że to spoko, bo tutaj jakby ewidentnie uwspółcześnione ilustracje, no bo tu stoją se ziomki, a to już jest nowy rodzaj Sentinela, w sensie nowy design. Tak samo to też jest nowa ilustracja. Kto wie, może kiedyś doczekamy się jakichś innych figurek Astra Militarum. O kurwa, Armagedon, ludzie kochani. No nie, no myślałem, że te typy to akurat zostały zretkonowane już dawno temu. A tu proszę, Armageddon Steel Legion opisany w najnowszym kodeksie do 10. edycji. To ciekawe, naprawdę. Może jest to taki hint w kierunku tych plotek, które są w internecie, że następna narracja jakby po Pariah Nexus aktualnie i jakby po Lewiatanie będzie taka, że będzie powrót na Armagedon. <laughs> Hehe, trzeba będzie to przeczytać. Może tu będzie jakiś nowy lore w ogóle. No, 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 proszę. No tego to się naprawdę nie spodziewałem. A, niestety, nie ma więcej. Nie ma Pretorian. Pretorianie to drugi najlepszy regiment Imperialnej Gwardii, zaraz po Kataczanach. Ale nie wolno być pretorianinem w dzisiejszych czasach, bo to uraża uczucia płatków śniegu. No trudno. <clears throat> No trudno. Kolejna ilustracja okładkowa. Czwarta edycja? Albo piąta? Coś takiego.
Dobrze. Tu jakiś pan Mongoł na koniu, bardzo ładny. Attilan. O, bardzo fajne ilustracje dotyczące poszczególnych jakby pojazdów i różnych rzeczy. Cool. Cool, cool, cool. O, showcase. Zobaczymy, jakie figurki pokazali. Mam nadzieję, że nie będzie wam się aż tak chujowo odbijać, że coś jednak tu zobaczycie. No dobra, tutaj się ten... Oj, znowu są Kriganie na brązowo. To ja jestem bardzo zaskoczony. Tym jestem bardzo zaskoczony. Wyglądają całkiem fajnie. Trochę jak taki Paprika Korps, znaczy się Afrika Korps. Bardziej. Dobra, no tu mamy jakieś tam figureczki, to wszystko wszyscy wiemy, widzieliśmy, bo mamy internet, więc nie ma co tu za bardzo gadać o tym. Tutaj inżynierowie, śmieszne to wszystko, ładne. No to są już właśnie tacy, no, szarzy, <laughs> stalowi, ale ci są brązowi, bardzo ciekawe. O, Morty tu idzie. Więc na przykład z tej ilustracji wiemy, że oni wszyscy już nie żyją, <laughs> ale jeszcze o tym nie wiedzą. O, tutaj więcej Krigan w brązach. I z tymi białymi maskami. Kurde, zajebiście wyglądają. On tutaj. Tak właśnie <clears throat> Steel Legionowo. To mój pies klika, kurwa. <laughs> Szczeka sobie w tle. No spoko. Stormtrooperzy, Kapik Eagles typowi, czyli tacy morscy, że tak powiem. O, jeszcze jedna rzecz. Jeśli pojawi się tutaj ilustracja Stormtroopera w berecie, to daje dodatkowy punkt. Na razie się nie pojawiło, więc zabieram. <laughs> Dobra, o, tutaj można sobie porównać Kriegów, znaczy Death Riderów z Rough Riderami. Oni są tacy trochę więksi nawet, bo powiem wam, że oglądałem już te wypraski i kurewsko wielgachne są te szkapy ich. Naprawdę, jakby ci są duzi w ogóle w tej, jak dostali tą reedycję, ale to jestem zaskoczony. Chciałbym zobaczyć porównanie do Forge Worldowych modeli, bo po prostu nie pamiętam, czy ta kawaleria zawsze była taka duża, czy ja nie, wydaje mi się, że była drobniejsza. Tutaj coś tam se szarżuje, jakieś ziomeczki, tu się strzelają z nekronami. O, to jest ten, ja wiem co to jest, to jest jakby Helm's Deep, jakbyście <laughs> nie chcieli zobaczyć, tylko w wydaniu 40-kowym. <laughs> No dobra, spoko. O, patrzcie, kolejna stara ilustracja. Bardzo ciekawie. Mamy tutaj, proszę Państwa, ilustrację z kodeksu do trzeciej edycji. O kurde. To jest w ogóle kosmos stary.
Bez kitu. To jest w ogóle zabawne, bo tutaj jakby oni mają lasguny, które wyglądają, jakby strzelały zwykłą amunicją, natomiast mają laserowe celowniki, które niby robią laser, ale oni się w nie patrzą. Trzeba by kiedyś zapytać, co autor miał na myśli. <laughs> O kurde, ale super. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. To jest, no to powiem wam, że to kurde odgrzebali ilustrację. No to powiem wam, że szansa na <clears throat> ilustrację z drugiej edycji się zwiększyła, widząc to. I chciałem tylko zauważyć jeszcze, że ten design Cadian, ten taki jeszcze z okresu drugiej edycji i później, zanim dostali plastiki pierwsze, moim zdaniem był dużo lepszy. Bardziej wyglądali jak tacy żołnierze kosmosu niż tacy dziwni. W sensie, że lubię figurki Cadian, ale ci byli ładniejsi. O, rzekłem. Można mnie z tego rozliczać. O, nowy Combat Patrol. <clears throat> Nowy Combat Patrol. Nowy Combat Patrol i on nie jest ten. On nie jest kriegowy. Co tu się zadziało w ogóle? Nie wiem, to jest jakaś rzecz, którą pominąłem, słuchając o nowym kodeksie. Naprawdę spodziewałem się, że tu będzie ta kawaleria z boksa, a tutaj jest Combat Patrol atiliański. Jeszcze z screenami. Nie gram w Combat Patrol, ale jestem w chuj zdziwiony. Ej, tak jak wyjdzie taki box, a może on wyszedł, a ja nic o tym nie wiem, <laughs> to jest zajebisty box. Choćby dla tych Attilan, jeśli ktoś chce ich i Kaskarkinów. Kurde, to jest... To znowu mój pies się odzywa, bo chyba się nie zgadza ze mną <clears throat> w tej sprawie. Może on wolał poprzedni Combat Patrol, taki bardziej Combine Force'owy. O, jaki śmieszny kadiański ziomeczek pokazujący dwoma palcami z Power Fista. Fajowe. To pewnie z jakiegoś tych nowszych boksów, których nie mam i nie znam. Dobra, zasady do patrolu to hashtag nikogo. O, kolejna okładkowa ilustracja. Kurde, już nie pamiętam. To może być szósta edycja? A może to jest siódmej? Albo to jest szóstej właśnie. Swoją drogą jest dobra, ten lądownik tutaj z tym wielkim orłem jest dojebany. Jakby. O, to jest porządna ilustracja, aczkolwiek widzicie, tu są ci głupi Kadianie z tymi takimi wielkimi hełmami. <laughs> To już lepszy od tego designu jest chyba ten aktualny, bo dostali te takie śmieszne daszki. Dobra.
O, nigdy nie zwróciłem uwagi, że oni się tutaj biją z jakimś chaosem, bo tu jest jakiś złol w masce przeciwgazowej. O, Talaran. Nowa ilustracja talarańskiego Talaranina. Dobra. Tu są już zasady, to nie będziemy tego omawiać, bo to o tym już wszystko wiecie, bo słuchaliście przecież Auspex Tacticsa, pana naszego. Możemy pooglądać ilustracje. Combined Regiment, Siege Regiment, Mechanized Assault, Spoczy, Spoczy, Hammer of the Emperor. Recon Element. O, Recon Element ma ilustrację z kataczanami. No tylko jak widzicie, to jest taka biedna ilustracja nowoczesna. Brakuje jej ducha. To widać od razu. Masters of Camouflage. A ja i tak będę grał na tym <clears throat> Grotmas Detachmencie, więc to wszystko mnie nie obchodzi. Dobra, więcej figureczek. Tutaj dużo ładnych figureczek można sobie obejrzeć. Na przykład bardzo ładny kamuflaż miejski Cadian. No powiem wam, że zajebiście wyglądają z takimi czerwonymi naramiennikami w takich mundurach jak ze Street Fightera. Street Fighter The Movie. Bardzo dobry film. <laughs> Dobra, o, to jest kolejna epicka, ikoniczna ilustracja. Dobra, no i tu mamy datasheety, to oczywiście całkowicie to przewiniemy, ale ten, tutaj wiemy, zadziała się straszna tragedia, bo z bohaterów kataczańskich został tylko Slay Marbo, a pułkownik Straken i sierżant Harker poszli na emeryturę. No może dostaną zasady w legendach, bo jak nie dostaną, to będzie straszny smutek. To wtedy kurde, jakby trzeba iść i coś podpalić. No, tutaj nowy komander w Rogal Dornie, nie było go wcześniej. Tu jest nasz ulubiony komandor w Leman Russie. Widzę też, że ma cały czas tą samą zdolność, bardzo fajnie. Pewnie jest tak samo drogi w chuj, niestety. Jakieś pierdolety. No, tutaj z ciekawostek to jakby oni już <clears throat> dostali erratę, Tempestusi i Command Squad, że mają jednak Deep Strike, więc moja armia nie poszła do kosza, co mnie bardzo cieszy. No i tutaj, tak jak wiadomo, nie ma już defaultowych infantry platunu, czy tam infantry troopsów, tylko po prostu mamy Cadian, Death Corpsów i Catachan. I trzeba z tym żyć. Więc jak ktoś nie lubi z tym żyć, to będzie bardzo niezadowolony.
No ale mi to nie przeszkadza, wybaczcie. <clears throat> Bo ja mam Tempestusów, którzy mają na to wyjebane. Dobra, inżynierowie, to są fajne rzeczy. Są Tempestusi, jak już powiedziałem, dostali na szczęście. No w ogóle oni są lepsi niż byli do tej pory, więc jestem zajebiście zadowolony. <clears throat> Aquiloni, no niestety oni są tak samo kiepscy, <laughs> jak byli. W sensie wszystko zależy od punktów, ale póki oni będą drożsi od Tempestusów w pewien sposób, w sensie, że jakby, może nie drożsi, to złe określenie, bo ci chyba będą kosztować 65 punktów, a ci 110 za 10, a ci za 5. Ale co z tego, skoro ci są wyładowani brońmi specjalnymi, a ci mają jakieś gówno. I na tym kończy się ich porównanie ogólnie. Servo Sentry nie robi tu po prostu roboty, żeby to w jakiś sposób się balansowało. Pierdoły. Tak samo jest z heavy weaponami, że już nie ma takiego defaultowego, tylko... O, a tutaj jest ciekawe. Bo tak, bo tu mamy Kriegowy, o tu. Tu mamy kataczański, tu mamy kadiański, ale <laughs> kataczański nie ma zdjęć figurek. Co jest ogólnie dziwne, bo <clears throat> zwykli kataczanie dostali zdjęcie figurki, aczkolwiek jest to figurka z Command Squadu. Czyżby to była taka leciutka zapowiedź, że wypierdolą z range'a wszystko, co jest stare i z plastiku, co nie jest Command Squadem? No bo jak inaczej to wytłumaczyć? Dziwne. Zresztą kurde, powiem wam, że muszę się tym zainteresować, bo ja nigdy nie wystawiałem Heavy Weapon Squadów, ale ostatnio pomyślałem sobie, że sobie kataczański skleję i widzę, że oni są na jakichś innych podstawkach. To wygląda jak 50, a nie 60. Ciekawe, jakie są teraz koszerne. Bo ci oczywiście kurwa nie mają narysowanego, w sensie nie mają zdjęcia, więc nie wiadomo, a ci też wyglądają, jakby mieli na 50. Dziwne w chuj. Nowe działo, tym będziemy grali. Chyba że podrożeje powyżej 100 punktów, to wtedy nikt nie będzie tego wystawiał. Szkoda, bo jest bardzo ładne. Ratlingi, wszystko sztos. To tutaj wszystko znamy, pojazdy. To jest w ogóle... Głupie to jest, że tych Leman Russów jest tak strasznie dużo, ale z jakiegoś powodu tak jest według pana GW fajowo. Jest po prostu dziwne, bo Rogal Dorn jest 1, a Leman Russów jest 5, czy tam 6. No ale tu są różne śmieszne rzeczy. Tak samo tych wariantów Baneblade'a też nie wiadomo po co jest tyle, no ale to lorowo zawsze tak było, więc spoko. Aczkolwiek jest ich w chuj.
Tak. Aegis Defense Line. Bezużyteczny. Tak jak był, tak teraz. Nie wiem, Aegis Defense Line to chyba ostatni raz użyteczny to był gdzieś w okolicach <laughs> szóstej edycji. O, tutaj jak ktoś nie wie, jak wygląda imperialna broń, to się dowie. W sumie muszę powiedzieć, że to jest bardzo dobre. W sensie, że dla nubków, którzy nie ogarniają, to to jest bardzo fajne, żeby się dowiedzieć, jaka broń jest jaka. Brakuje takich rzeczy w kodeksach. W sensie, że w tym nie brakuje, więc fajnie. Trench Club. Naprawdę jakby. Dlaczego tu nie jest łopata? Ktoś powinien za to stracić pracę. <laughs> Dobra. Zasady krucjaty, to nikogo nie obchodzi. Wiadomo, pograłbym se, ale nikt nie chce grać w krucjatę. No i tu jakieś pierdolę. O Boże, jakie to jest z podręcznika chyba do ósemki. Strasznie brzydka ilustracja. Dobra. No nie. Jakby. O, to ciekawe. Bardzo ładne. O, można sobie wylosować imię. To śmieszne akurat. Nie mam kostki pod ręką, więc poprosimy Anię, żeby nam wylosowała, jak będzie się nazywał nasz ziomeczek. Aniu!
Znaleźć kostkę.
Nie, no nie szukaj kostki, tylko powiedz.
Mhm.
Jesteśmy trooperem z Kadi, Kataczanu, Krigu, Talarnu, Valhalli czy Wostroi?
Valhalla brzmi dobrze.
No Valhalla to tacy ruscy.
Spoko.
No to powiedz w takim razie jedną liczbę od 11 do 66. W sensie, że wiesz, D66.
11 do 66.
No tak, ale że kończy się na szóstce.
Aha. 56.
56. Lebesnew. Pięknie. Trooper Lebesnew. Bardzo ładny. Iwanek, Smirnek, Borys, Trewińska, Polanski. O kurwa. <laughs> Ej, to jest najlepsza tabelka z całego kodeksu. Duszenko. Stepanowicz. Dobra, no śmieszne to jest, muszę wam powiedzieć. Zawsze to śmieszy. Natomiast chciałem zauważyć, że wszyscy ci, którzy mówią, że Kriganie nie mają imion, tylko mają numery, to mogą sobie wsadzić to w dupę, bo tu jest cała tabelka krigańskich imion. O, tutaj, proszę bardzo. I to nie są numerki. Więc jak zwykle ludzie w internecie czerpią informacje z memów zamiast z prawdziwego lore i no i chuj. I się wymądrzają.
Tank name. No to jeszcze na sam koniec, bo to już będzie koniec. Ania nam wylosuje, jak się będzie nazywał nasz czołg, którym jeździmy. Pierwsza część tego, bo są dwie części, jest first part i second. To podaj pierwszy numerek.
Z tego samego zakresu.
Tak, tak.
21.
Dobrze. I drugi raz?
42.
42. Dobra, 21, 42. To jest Black Defender! Zgadza się. <laughs> Bardzo ładny. Pierwszy na linii ognia. <laughs> No i tyle. O! Zaskakująco jest tutaj jeszcze jakaś jedna ilustracja na samym końcu. I do tego z kataczanami. I nie jest chujowa. Znaczy jest śmieszna, bo ta pani ma rurę od odkurzacza w brzuchu. To znaczy, że ma stomię?
Chyba tak.
<laughs> Chyba tak. Znaczy, jest to bardzo śmieszna ilustracja, bo kataczanie napierdalają się z demonami? Chyba nigdy więcej wcześniej nie widziałem takiej ilustracji. Ale jest to zajebista ilustracja, muszę wam powiedzieć. Kurwa, to powinna być okładka tego kodeksu w ogóle. Zajebiste. No dobra, za to dostaną punkt. Nie było ziomka w berecie, za to jest minus. Nie było ilustracji z drugiej edycji, za to też jest minus, ale za to jest plus. No i tyle. Proszę bardzo. Koniec. Trzy dziurki w nosie, skończyło się. Fajowe. Kodeks Astra Militarum.